Za chwilę dowiesz się, jak mając tylko 150 tysięcy euro, po 5 latach możesz mieć milion euro, inwestując w Brazylii.
Se arrisca num palpite que o nosso amor existe, forte ou fraco, alegre ou triste. É. Ô Madalena, o meu peito percebeu.
Witajcie serdecznie w kolejnym odcinku. Ten milion euro to nie jest żaden amerykański sen. To nie jest clickbait, to nie są bajki z internetu. To prawdziwe historie naszych klientów Fortaleza w Brazylii. I od razu mówię, nie jesteśmy doradcami inwestycyjnymi, ale mamy dla Was realne przykłady z życia. A jednym z nich jest Pierre. I ta historia może zmienić Twoje spojrzenie na inwestowanie w Brazylii. Zmienić zupełnie. Pierre to 50-letni Francuz. Pracował w dużym banku w Paryżu. Garnitur, korporacja, raporty, spotkania. Wiecie, ta codzienna karuzela. Wstajesz, dojazd do pracy, biuro, wracasz, śpisz i tak przez 25 lat. Wielu z nas żyje przecież podobnie. W 2017 roku Pierre przyjechał do Fortalezy tylko na 2 tygodnie wakacji. Tylko 2 tygodnie. Już pierwszego dnia, spacerując promenadą przy Beira Mar, poczuł coś, że coś się w nim zmienia. Ciepły wiatr z nad oceanu, muzyka na żywo w barach, ludzie grający w siatkówkę plażową o 22 wieczorem. I ta niesamowita energia. Niesamowita energia Brazylii. Pierre opowiadał mi, że jednego wieczoru usiadł w barze przy plaży i zamówił caipirinhę. Patrzył na ocean, a obok tańczyli ludzie, którzy wyglądali, jakby w ogóle nie znali pojęcia jutro. I wtedy Pierre pomyślał, co ja robię w Paryżu? Muszę zmienić moje życie. Pierre wrócił do Francji, a po powrocie natychmiast złożył wypowiedzenie w swoim banku.
Nie sprzedał jednak swojego apartamentu w Paryżu. Zachował go jako zabezpieczenie. Ale wziął oszczędności. W tamtym okresie wystarczyło tylko 50 tysięcy euro. I Pierre kupił pierwszy apartament w Fortalezie. Swój pierwszy apartament za granicą. Dziś, 8 lat później, Pierre ma już 10 apartamentów. Nie, nie przeprowadził się do Brazylii. Ciągle mieszka we Francji, w tym samym apartamencie. Ale całością zarządza zdalnie. Ma już lokalną ekipę sprzątającą, firmę obsługującą rezerwacje, a wszystko kontroluje przez telefon i internet. I wiecie co? Co miesiąc dostaje przelewy z wynajmu. I śmieje się, że zarabia więcej na siedzeniu w kawiarni w Paryżu niż kiedyś w banku francuskim na pełnym etacie. Jak to działa, zapytacie? Teraz opowiem Wam wszystko krok po kroku. Krok pierwszy. Kupujesz apartament. Teraz trzeba za niego zapłacić około 150 tysięcy euro. Ale mówimy o topowej lokalizacji, przy plaży. Wynajmujesz wyłącznie krótkoterminowo. Średnia stawka to 125 euro za dobę. Ale są okresy, na przykład Nowy Rok, kiedy ta stawka wynosi ponad 1000 euro. Średnie obłożenie roczne to 90%. Zarabiasz minimum ponad 41 tysięcy euro brutto rocznie. Od tego musisz odliczyć koszty, ale po kosztach zostaje ci 35 tysięcy euro czystego zysku. Ale wartość mieszkania ciągle rośnie, nie stoi w miejscu. Średnio o 10% rocznie, a czasami dużo więcej. 3 lata temu Fortaleza był taki rok, w którym mieszkania wzrosły o 33%. Wartość mieszkania tylko w jednym roku o 33%. Ale my zakładamy wariant konserwatywny.
Po 2-3 latach reinwestujesz zyski i kupujesz drugi apartament, a potem trzeci. A po 5 latach masz już portfel wart 1 000 000 euro. I porównajcie to teraz z Polską. Oczywiste jest, że każdy z nas porównuje wszystko do Polski. W Polsce za 150 tysięcy euro kupisz kawalerkę w Warszawie. Wynajmujesz ją i po kosztach zostanie ci może 1500 zł miesięcznie. Przeliczając na euro, to około 350 euro. A Fortaleza? Ten sam kapitał daje 3500 euro miesięcznie z jednego apartamentu. To 10 razy więcej. I tutaj sezon trwa cały rok. Nawet w lutym, kiedy w Polsce jest szaro i zimno, twój apartament Fortaleza jest pełen turystów w kostiumach kąpielowych. Opowiem wam taką krótką anegdotę o pierwszym najmie Pierre'a. Opowiadał, że jak wynajął swój apartament po raz pierwszy, zupełnie, zupełnie po raz pierwszy. To była młoda para z Niemiec. Zrobili rezerwację na 3 tygodnie. Pierre mówił mi, że oglądał zdjęcia z plaży na Instagramie i sam się uśmiechnął. To było dla niego jak sygnał. To działa. To wreszcie działa. Pierwszy miesiąc i mieszkanie już praktycznie spłacało jego roczne wakacje. To nie jest cud, to czysta matematyka. Efekt kuli śnieżnej. Popatrzmy teraz na liczby. Rok pierwszy. Jeden apartament. Mamy 35 tysięcy euro zysku. Rok drugi. Wartość ciągle rośnie, plus rośnie także zysk. Dokładamy trochę oszczędności i kupujemy drugi apartament. Mamy już dwa apartamenty. W trzecim roku z dwóch apartamentów mamy już 70 tysięcy euro zysku. Kupujemy trzeci. Rok czwarty. Trzy apartamenty to ponad 105 tysięcy euro zysku. Kupujemy kolejny apartament.
I rok piąty. Mamy już portfel wart około miliona euro. I to jest ten moment, dokładnie ten moment, w którym zaczynasz rozumieć, że 5 lat temu decyzja o inwestycji w Brazylii była najlepszą decyzją w Twoim życiu. Zapytacie, czy są ryzyka, jakie są zabezpieczenia. Oczywiście. To nie jest inwestycja bez ryzyka. Inwestujemy w końcu na drugim końcu świata, w kraju, którego do końca nie rozumiecie, którego jeszcze nie poznaliście. W kraju, w którym jest inna waluta, real. Więc pierwsze ryzyko naturalne kursowe to kurs walut reala w stosunku do euro. Turystyka też jest zmienna. Mieliśmy przykłady pandemii, problemów z liniami lotniczymi. Chociaż tutaj w Brazylii jest jedna wielka przewaga. Sezon trwa naprawdę cały rok. Wiecie, że Fortaleza, różnica między najdłuższym i najkrótszym dniem w roku to tylko 10 minut. A wahania temperatury w ciągu roku to 1 do 2 stopni. Tutaj sezon trwa naprawdę cały rok. Dodatkowo zarządzanie na odległość nie jest bardzo łatwe na samym początku. Kluczowy jest zaufany partner na miejscu. Podkreślam jeszcze raz, my nie jesteśmy doradcami inwestycyjnymi. Nie chcemy Państwa przekonać, opowiadamy tylko pewną historię. Każdy musi sam zdecydować. Każdy musi mieć swoje własne obliczenia. My tylko pokazujemy, jak to wygląda w praktyce i pomagamy zorganizować wszystko na miejscu, żeby te ryzyka były jak najmniejsze. Zapewne nie każdemu z Was uda się od razu zarobić milion. Może zarobicie 900 tysięcy euro. Ale gwarantuję Wam, że będziecie bardzo zadowoleni. Są też oczywiście klienci bardziej przedsiębiorczy. Niektórzy dołożą szkołę kitesurfingu, inni otworzą hotel i zarobią jeszcze więcej, znacznie więcej. Bo Brazylia jest naprawdę krajem ogromnych możliwości. Takich jak Polska w latach 90.
Historia Pierre'a to nie tylko wyjątek. Tak robi wielu naszych klientów, klientów z Polski. Jeżeli chcesz zobaczyć, jak wygląda to krok po kroku, zasubskrybuj kanał Apartamento Brasil. Kliknij dzwonek i napisz w komentarzu: chcę inwestować w Fortaleza. A my Ci pokażemy, jak zamienić 150 tysięcy euro w milion. W miejscu, gdzie słońce świeci przez cały rok. Dokładną tabelę finansową znajdziecie w opisie filmu. Każdy może zdecydować samemu i ocenić samemu. Dziękuję Państwu bardzo.